Siemandero, moi mili. Jesteśmy, słuchajcie, w Suwałkach, gdzie wyruszam naszym pięknym, słuchajcie, malowbusem, samochodem, którym przejechaliśmy całą Europę na turnieje. E, tym razem jedziemy do Pragi na Czech Open. E, ja właśnie sobie skończyłem trening. Wsłuchajcie się w ten piękny dźwięk silnika, jaki możemy usłyszeć. Nie jest to dźwięk Puccini, ale jest to dźwięk Peugeota. Tego oto wspaniałego Peugeota osiemset siedem, którym mamy e, zaszczyt podróżować dzięki, dzięki naszemu klubowi, dzięki naszemu sponsorowi, firma Malow, spółka, e, spółka w Suwałkach. Jesteście naprawdę cudowni, dziękujemy, że jesteście. No i jedziemy, zobaczymy, co się stanie. Turniej główny. Jeszcze co prawda nie ma tutaj tego człowieka, który zawsze jest, e, ale spokojnie, za parę chwil, za parę chwil on się tutaj pojawi, także jedziemy do Pragi. Cześć. <laughs> Nie udało się, hehe. Dobra, nara.
I nagapiłem się już dość na to, co widzisz za szkłem. Popatrz tu, spójrz, wszystko jest niby okej w tym mieście, tak jak wszędzie.
Niby okej, skurwysyny. <laughs> Piękna pogoda i taki podwójny siemaneczko w ogóle wszystkim. Taki podwójny zrobimy wstęp zgodnie z wstępnymi ustaleniami z Michałem Sobolewskim. Poland, Suwałki, Suwałki Poland przyjeżdża dzisiaj, bo dzisiaj mamy środę, środa dziewiętnastego października, godzina czternasta pięćdziesiąt. U mnie plan jest taki, że ee, trening klasycznie na plecy i tak dalej, lekka siłóweczka, następnie fizjo, sztunda, sauna, sztundy i dwudziesta druga trzydzieści w domu. W domu będziemy już, bo w liczbie mnogiej, bo o tej samej, o podobnej porze Sobol powinien do Szolc Academy Apartment House przybyć, że tak powiem. I z grubsza tyle, moi mili. No jutro, jutro jedziemy na Czechy, Praga. Praga będzie witała. Tutaj jedziemy w akompaniamencie, no zobaczcie, jesień, złota polska jesień. Dość przejrzyście to wygląda, że tak powiem. Fajna, fajna sprawa. No i z grubsza tyle. Dzisiaj dzień roboczy, więc trochę, trochę tych zajęć jest. Yy... I nie wiem, co mogę dodać. Chyba tylko to, że klasycznie łapka w górę, skurczybyku. Systematycznie cały czas do przodu. Bardzo, bardzo dziękuję każdemu z osobna, kto, kto już zasubskrybował. Aż się lekko przejęzyczyłem, ale nic to. Także jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, no to zachęcam serdecznie, niech badmintonowa wieść niesie się w świat, tak wam powiem. Nie przeciągając, lecimy z tematem, rozsiądźcie się wygodnie. Peace yo.
Ty, gościu jedzie rowerem. Zobaczcie, to jest rower. On jedzie samochodem, ale jednak rowerem. <laughs> Oj, sucho, aż idę się kawki napić. Czego wam też życzę i polecam kawkę, yerbę i inne takie. Cześć.
Mam nadzieję, że nie nagrałeś tego, co przed chwilą powiedziałem.
Dzień dobry. Z tyłu karma wraca tylko, więc nie wiadomo o co chodzi, tak? Ale tak jest, karma wraca. Tutaj z zewnątrz lawo i z zewnątrz sobol.
Jesteśmy w Lawo, jesteśmy w Lawo, dojechałem.
Uszczęśliwiony, tak.
Yy, mam nadzieję, że tutaj autor da przebitkę, którą nagrałem, jak wyjeżdżam z Suwałk.
Odprowadzę cię jako gospodarz tego programu do Malowbusa.
Tak jest, Malow, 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 Malow.
Klasyczny, tak. I będzie wycieczka do Zalesia Górnego.
Ja sobie pozwolę sobie od razu telefon podłączyć.
S K B. Oh baby.
Jest, jest, so, Szolc Apartment, Szolc Apartment.
<laughs>
Jedziemy w tamtą stronę, nie Łysą?
Tak jest, byczku. Tak, jedziemy w tamtą stronę Whistle.
Ty, to zróbmy tak, że ty wyjdziesz pierwszy, a ja na ciebie...
To wiedź, nie, no wiedź na teren. Możesz bilet pobrać i piętnaście minut masz, masz na wyjazd za darmo.
Ale to przecież wystarczy, że przyjedziesz.
No ty też wystarczy, że przyjedziesz i będziesz za mną.
No ale po co ja mam tam?
A jak ty chcesz to zrobić?
No i przecież wyjedziesz, ja pojadę za tobą.
No to jedź za mną. O, trąbią. To co ja mam zrobić niby?
Jechać tam.
No tak.
Co?
<laughs> Kurwa, tutaj z tym człowiekiem logistyka to jest wyzwanie, tak, ale dogadaliśmy się, wiemy o co chodzi, więc...
No sztos, dogadali się. Dlatego, dlatego ja załatwiam wszystko, a ty nie robisz absolutnie nic.
Tak, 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 bo jakbyśmy razem coś robili, to by trzy razy więcej to zajmowało, także <laughs> tak to wygląda, dobra.
Tak. Tylko dyskutujemy, czy chcemy, czy nie chcemy coś, a potem...
No właśnie, także, także jedziemy tam, wiadomo o co chodzi i widzimy się w Szolc Apartment.
No dobra.
Nara. No i tu się za dużo nie zmieniło w pokoju. Burdel jest jak był, oprócz tego.
Ale nie ma tutaj yy, tego monitora.
Ale jest burdel, za to zobacz. No nie ma monitora, bo biuro jest przeniesione i właśnie doszliśmy do wniosku, że Sobol nie widział na żywo studia, więc zaraz to zobaczę.
Nie widziałem.
Tylko se siądę. Oho. Ciemno. Zapraszam.
No, zacnie, zacnie.
Siądę, że chujowo.
Zacnie.
No i co byś powiedział o wnętrzu? No przejdź się, przejdź się.
Co bym powiedział?
A tu jest zmiana, to ostatnio tą biblioteczkę zrobiłem.
Też.
To jest na zacisk.
A tutaj już burdalał.
Burdel, no tak, no po to są te deski, żeby za deskami był burdel, a porządek jest o tu, zobaczcie.
Burdalał. Zgadzam się, zgadzam się.
El Wifion. Wi-Fi są.
Jakie są?
Wi-Fi są.
Eee, no powiem ci zacnie, no komputerek, monitorek, biurko fajne. Ile za to biurko zapłaciłeś?
Sobol przejmuje studio, słuchajcie, zobaczcie tutaj. I mniej więcej o taka jest perspektywa, jak nagrywam. O tak sobie siedzi i trzy, dwa, jeden, akcja. O.
Wow.
No i tyle, no co wam mogę powiedzieć.
Zacnie, zacnie.
I co chcesz zrobić, powiedz? No tu masz góra-dół, a ja w trybie jeden mam sto dziesięć centymetrów.
No.
O, i samo się. No i to jest moje stojące, ja sobie to mierzyłem jakby i przy stu dziesięciu centymetrach jest, jest mi najbardziej optymalne, ale jak stoję, no jak stoję.
A to jak... Ale ty...
No pośrednio nie ma, no na kucaka nie ten.
Aha, w sumie po...
O i sto dziesięć i sobie stoję i sobie, wiesz.
W sumie jakby tutaj było podmy...
Obraz widzę, bo też jest zmieniony od ten, co teraz palcem pokażę. Był tutaj niedawno, teraz jest inny. A teraz jest El Prezes. Trochę, trochę zmian. A i tego puchara, pucharu też nie było. A tu jest czapeczka. Pokaż się. Bo wyśmienicie to.
Ja źle wyglądam w czapkę.
Ja też w sumie, ale kupiłem, to niech sobie leży. Może kiedyś, jak będę łysy czy coś, to, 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 to czapką będę.
Ale ty jest... Ale ty jesteś łysy. He, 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 he.
Faktycznie, faktycznie. Także jutro mamy podróż. Nie mamy jeszcze hotelu, ale to zaraz ogarniemy. I co mogę powiedzieć? O trzynastej w piątek gramy, widzimy się wtedy na korcie. Czy coś dodać chcesz? Ale groźny jesteś, ja pierdolę.
Na ten krawatowy mam baterię L R czterdzieści cztery i się dowiedziałem o tym, jak otworzyłem program, chcąc, chcąc montować. Yy, no, nie nagrywaj w pionie, bo to będzie tragedia.
Tragedia to nagrywasz twoją twarz. <laughs> Że te GoPro tyle wytrzymało, to hit. Dobra, nie przedłużamy, bo tu już widzę siedem minut, będę miał cięcia i cięcia, moi mili. E, z grubsza, z grubsza tyle. Widzimy się jutro prawdopodobnie w Malowbusie, bo jutro też kolega do Warszawy na chwilę jedzie, ja pewnie do Lawa jeszcze zestawik zrobię sobie na plecki i, i lecimy, lecimy z tematem. Także do zobaczonka, żegnamy się w takich to okolicznościach. Do zobaczenia niebawem.
Elo.
Teraz zobacz.
Dementem.
O, nagrywa, cześć. Idziemy, bo nas nie puszczą, tak? W takim akompaniamencie i tam jeszcze dziadzia się załapie. O.
Dziadek, zamachaj do kamery.
Tak jest, lecimy.
Jedziemy, jedziemy.
Bo, bo nie, nie wydostaniemy się nigdy.
Buty Adam wziąłeś z parapetu?
Nie. Ja bez butów gram. Dobra, na razie, cześć. Opa.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Pa, Słoneczko, do soboty. Na nocleg w sobotę.
Sobota? Koncert soboty jest w sobotę. <laughs> Dobra. Klasycznie malowbus się otwiera. Jesienna aura sprzyja. Buty Sobola sprzyjają. I torba Wiktora też sprzyja. I tu żarcie będzie. Zajebiście.
Cześć, wiesz co?
Driver.
Otwórz mi bagażnik, bo...
Ja ci otwieram bagażnik. A. O ja pierdolę, po co ja wodę ci dawałem? Zbędny balast. A wiem, czego zapomniałem. To masz? A ja idę jeszcze po wałek, kurczę. Bez tego ani ruch.
No i cześć moi mili, jesteśmy w Zalesiu Górnym, proszę bardzo, drzwi się zamykają. Cyk, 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 cyk. Jak najbardziej. Sekcja Litpol Malo. Sekcja Ekstraligi Badmintona. Jedziemy, jesteśmy zwarci, gotowi. Co tu można dużo powiedzieć? No zobaczymy. Stoi, stoi, o, elegancko. Jedziemy na Czechy. Ja sobie pozwolę się podpiąć pod ładowanie.
O, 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 o moje! <laughs> Czekaj. trzy pięćdziesiąt, zajebiście.
Sztos, to się nagrało, ale słuchaj.
To się, nagra... to się nagrało, jak kradniesz moje pieniądze?
Ej, facet, ty, ty mamy tutaj siedem osiem euro.
Zajebiście.
To na co to wydamy?
Na dziwki? Nie, żartuję. Na koks.
Imperski box.
Nie?
Tu, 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 tu.
Tak jest, o jak żegnamy się.
Nie mogę, nie mogę tego powiedzieć, proszę wyłączyć, bo tutaj będzie zaraz muzyka, która nie może być tutaj.
Tak jest, żegnamy się.
Ale zasubskrybuj tutaj, ziomeczku. Tutaj będziesz.
Nie subskrybuj, tylko oplułeś mi kamerę po pierwsze, o. <laughs> A po drugie tak, subskrypcja, like i lecimy. Siemaneczko, cześć. Nie?
Tu, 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 tu.
Tak jest, o jak...
Jedziemy!
Jo. Tam mamy szeryfa. Szeryfa dziadka, dziadek będzie o nas yy, pilotował, żebyśmy nie... Bo Sobol tutaj, chociaż nie, nie powiem tego. Albo powiem, ale to jest, ale to jest fikcja literacka, wszystko co mówię.
Nie, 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 nie.
Sobol nas w słup przypierdolił tutaj, wyjeżdżając. Nie powiem jakim autem. Ale tylko powiem tak, że jak pożyczają nam dalej, to chyba się nie skapnęli. <laughs> Cześć, cześć, pozdrawiamy. <laughs> Brum brum, jedziemy. Weź dzieciaka przejść.
Nie, dziękuję.
Nie? Aj, szkoda. Do zobaczenia niebawem, skurczybyki. Cześć i na koniec mamy Merolka przejeżdżającego stąd dotąd. Cześć.
Technologię i jest dopracowany w najdrobniejszych szczegółach.
I dlatego chciałeś nagrywkę.
Mówiąc o legendarnej niezawodności.
Tak, dokładnie.
Co tu można dodać więcej? Nic. Wrocławski rejon, czyli stadion. Tarczyński Arena. <laughs> Dobra, już nie nagrywa.
Wiem, wiem, wiem. To już, to już się nie nagrywa.
Kurwa, myślałem, że salto zrobisz, bo przed chwilą zrobiłeś. <laughs> Dojechali mi Praga nocą.
Praga noc.
Co to za paluszek? Także...
Aha, palec dwa.
Także tak to wygląda, dwudziesta pierwsza trzydzieści chyba. Gdzie ty idziesz? O. Myślałem, że kolega się zgubił, ale robi fociren selfie. W dziwnej pozycji robi selfie, a hotel mamy... O, ten budynek to hotel. Dość przejrzyście to wygląda.
Doświadczeni Estonią kupiliśmy bilet na, na parking, żeby nie...
Ale w Estonii dostałeś mandat i go nie zapłaciłeś po prostu.
Ale go jeszcze mam.
No, na pamiątkę, więc...
Tak.
Yy... <laughs>
Normalny, w takiej dużej dealerce zapakowany.
Tak, bo wystawiony nie przez policję, więc Sobol olał temat i, i jak widać jeszcze go nie ścigają. I tyle. Do zobaczenia, myślę, w pokoiku przedstawimy wam nietuzinkowe rozwiązania. O! dwieście jeden, dwieście dwa, czyli powinność.
Czy nie?
Jak gorąco, ja pierdolę. O! Coś ty wziął, kurwa, małżeńskie? Ale jest...
Podzielone.
No, masz farta, że jest podzielony. I otwórz na chwilę okno.
Tak, tak, tak.
Niemożliwe, zgodziłeś się. Właśnie chciałem...
O kurde.
<laughs> Chciałem przedstawić, że się kłócimy zawsze o okno, ale...
Ty. Ale tutaj jest wrzątek.
Ale widocznie aż tak jest gorąco, no właśnie, że aż Sobol się zgodził okno, żeby otworzyć, nieźle. Ty, no fajnie, tu będziemy... Zobaczcie, tu będziemy kontemplować rzeczywistość. Fajnie to wygląda. To też ciekawe, podłoga się klei. Zapewne przed nami była jakaś para. A i przed hotelem, no fajny, fajny... Fajna woń się unosiła, tak zwanego jazzu. <laughs> Jazz był grany. O, i z okna mamy widok na calutkie miasto. Także Legia Warszawa. <laughs> Szybciutko.
Tańczymy lobodo, lobodo, lobodo. Dzisiaj jakiś chłopek roztropek na Śródmieściu stanął i tańczymy labada.
A tym chłopkiem roztropkiem byłeś ty.
Nie, to nie byłem ja. To nie byłem ja.
Były, byłeś ty, są dowody na to. No, tak, tak to wygląda. Jutro gramy siódmy mecz od dziewiątej, tak jakby w kolejności, czyli okolice trzynastej prawdopodobnie. I tyle. Widzimy się na korcie, inne takie. A my idziemy spać i tańczyć lawada.
Lobodo, lobodo, lobodo.
Lawada, tańczymy lawada małego walczyka.
Tańczymy lobodo małego walczyka. Ej!
Hej! Dupa się nagrała! <laughs> Co? O, o tak będziemy grać. Znaczy ja? O tak. O. O.
<laughs> Co mogę powiedzieć? Tu mamy Rereszko, podpis.
Ale tak krzyż, krzywo powieszone, co?
Troszkę krzywo, ale to jest element tego właśnie artyzmu, że tak powiem. Czeskiego artyzmu. I tyle. Trzymajcie kciuki, widzimy się na korcie.
A, piękny efekt buchek. Ale gość ma koper, ty. Zobaczcie, zobaczcie jaki on ma tutaj koper. Przecież to jest jakby ktoś w gówno zapałek nawsadzał, nie? To jest takie... No nie, nie, nie. Nie, nie wygląda to ładnie, no. Generalnie tego planu.
Dlatego jutro idę do Barbera, albo pojutrze.
No i...
I, i on mi zetnie na zero pewnie. <laughs> Panie, nie ma co, nie ma co rzeźbić. Czy pan widział, żeby Picasso w, górz, w gównie rzeźbił?
Nie ma z czego.
<laughs> On mi tak powie pewnie, wiesz co chodzi. No ale zobaczymy, może się uda.
Dobra, jedziemy, meczek.
Tak jest, trzymajcie kciuki, powodzenia. Znaczy powodzenia. Do zobaczenia na korcie. <laughs> Czekaj, bo fajna pani. O.
Proszę.
Skolioza. No tu macie skolioza na tym. Skolioza.
Spieprzę baba. Ależ proszę uprzejmie.
<laughs> Ty masz dwubiegunówkę, kuźwa.
I to gdzieś jest z prawej strony, nie?
O, tak, tak średnio bym powiedział. O, Polska. Tu zobaczcie, Polska, Windorachy, Praha dwa. Fajnie. Uliczka piękna i w teorii gdzieś, o tu G P S pokazuje, że jest hala. Zobaczmy, w tym zakręcie chyba. Tu pokazuje. I co? No i raczej nie, żeby tu hala była gdzieś. Coś ty wpisał? Teraz się no. Dobra, zmiana planów i mamy halę dziewięć kilometrów dalej, o tu dwadzieścia minut, ale na spokojnie, na chillku zdążymy, <laughs> chyba. Ale za to mamy fajną, fajną taką wycieczkę automobilową po Pradze, która jest piękna, tak wam powiem. No spójrzcie, jakie widoczki przede mną, o tu.
Ladies and gentlemen, on my right, Michal Sobolewski and Adam Szolc, Poland. And on my left, Chiu Xiang Chie and Yang Ming Tse, Chinese Taipei. Michal Sobolewski to serve to Yang Ming Tse, love all, play.
Fault. Service fault called too high. Service over. Out. Game. Service over. Out. Fault.
Aline Miller, Caroline Raffles, please come to the meeting point.
Game. Match won by Chiu Siang Chie and Yang Ming Tse, twenty-one five, twenty-one three.
Tutaj jesteś. O, pik, pik. Ciebie nie będę męczył, ja tylko powiem, no co, no wpierdol, wpierdol i tyle. Tu mamy kalmbalsy jakieś, takie coś. I tyle, no żegnamy się z Czechami i za tydzień turniej, turniej, turniej godny uwagi, tak wam powiem, także do zobaczenia w takich...
Może tam kurwa w pierdolu nie dostaniemy.
No raczej nie. No ale taki jest plan za tydzień, lecimy ten mecz, parę rzeczy trzeba wniosków wyciągnąć i tyle, lecimy dalej. Życie, życie, tak wam powiem, także trzymajcie kciuki za dalsze podboje. Siemaneczko. Idealnie ponuro, kurwa. Nastrojowo będzie. Puccini w tle, kurwa.